A oni dopilnują, by spotkała cię sprawiedliwość. Zrobię to teraz po swojemu. O chuj. Czy macie w domu telefon?
I będzie już dobrze.
Wygląda jakby jadł dzieci.
O no weź, jest śmieszny! Nie przychodziłeś tu nigdy?
Nie. Luna parki zawsze mnie przerażały. Szczególnie maskotki.
Pochodnie, pochodnie sprzedaję, komu, komu, bo idę do domu.
Dzięki, tato. Czasem umiesz być spoko.
Dziękuję, Via. Dziękuję.
Jeździłeś z gwiazdą!
Okej, dlaczego jesteście tym tacy zszokowani?
Hello, bo to Verosika Mayday.
I ty?
W sensie, ona jest ślepa? Albo cierpi na jakiś